Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na Pigułce Wiedzy. Dzisiaj będzie na temat anginy. Jeżeli wpiszesz w komentarzu angina, poleci do Ciebie PDF związany z dzisiejszą pigułką wiedzy. Zacznijmy bardzo merytorycznie. Ja się nazywam Joanna Manikowska i prowadzę bloga Zielony Detox. A dzisiaj opowiem Ci o tym, w jaki sposób rozwija się angina i co to w ogóle jest. Dlaczego angina jest tak popularna w sezonie letnim, kiedy tak naprawdę powinniśmy wyjeżdżać na wakacje, cieszyć się piękną pogodą i fantastyczną wodą, jeziorem, morzem. Dlatego, że w momencie, kiedy są wysokie upały, bardzo obciąża to układ odpornościowy, czyli nasz organizm. W momencie, kiedy mamy lato, często zmieniamy temperaturę. Pomieszczenia są chłodzone, jest klimatyzacja, samochody są chłodzone, a na dworze jest bardzo, bardzo ciepło. I tak jak te ostatnie dni bardzo nas rozpieszczały i ja uwielbiam, kiedy jest ciepło, dostaję od Was dużo informacji, że pojawiają się pierwsze przypadki anginy związane właśnie z tym, że paciorkowce, najczęściej właśnie paciorkowce ropotwórcze, czekajcie, jak one się nazywają, ropotwórcze, dobrze pamiętam, paciorkowce ropotwórcze to są takie bakterie, które mają możliwość, mają umiejętność właśnie tworzenia czopów ropnych. I one najczęściej są odpowiedzialne za powstanie anginy. I to nie jest tak, że one nagle w wakacje się pojawiają w powietrzu, tylko one są cały czas u nas, słuchajcie, ale my zarażamy się anginą, kiedy mamy, co mamy obniżone? Układ odpornościowy. I dlatego poprzez ten wycieńczający upał, poprzez zmianę temperatur, tak często pojawiają się przypadki anginy latem. I to tak naprawdę nie powinno jej być, bo okres na chorowanie, umówmy się, to jesień i zima. Ale właśnie angina to jest chyba taka choroba, która jest związana z wakacjami, z gorącymi temperaturami i zawsze w mojej głowie taka jest. Więc taka jest, ta choroba jest właśnie z tym powiązana. Więc dzisiaj opowiem Wam, oprócz tego, żebyście zapamiętali, że anginę powodują bakterie ropotwórcze i z tym związane są te sławne czopy. Bardzo często anginę rozpoznaje się na podstawie dwóch czy trzech symptomów, za które jest odpowiedzialna. Pierwszy symptom to jest bardzo wysoka temperatura. To jest często 39, u dzieci nawet jest w stanie ta temperatura przejść 39 i ta temperatura pojawia się bardzo, bardzo szybko, czyli na przykład rano jeszcze wszystko jest ok, a wieczorem już wielki skok temperatury. I to po pierwsze powinno wzbudzić naszą podejrzliwość. A druga sprawa, która pojawia się chwilkę później, czyli no jakieś godziny później, to jest bardzo często problem z przełykaniem i ogromny ból, wynikający właśnie z tego, że nabrzmiewają, robi się opuchlizna, robi się zapalenie śluzówki w naszej jamie ustnej. I za to odpowiedzialne są właśnie te bakterie. Często mówi się, że angina to inaczej zapalenie śluzówki i migdałów, że powodują bardzo często Streptococcus, że okres inkubacji to między 12 godzinami a 4 dniami. O bólu Wam powiedziałam, o bólu w przełykaniu pewnie wiecie, że jest gorączka, zaczerwienienie i ogromne osłabienie.
To wszystko Wam powiedziałam z tych wiadomości teoretycznych. I teraz co robić, jeżeli pojawi się ta angina? Bardzo często pierwszą rzecz, jaką przepisuje lekarz, jest antybiotyk. Jeżeli mamy dwie drogi, słuchajcie, zawsze mamy dwie drogi. Jeżeli jest taka sytuacja, że nie mamy możliwości, nie mamy zaplecza, żeby wyprowadzać siebie czy dziecko z anginy, to weźmy ten antybiotyk. Dlaczego? Że po anginie mogą być powikłania. I antybiotyk najczęściej działa w ciągu 2 dni, już dziecko zaczyna biegać i ma się wrażenie, że nic się nie zadziało. Bardzo skuteczne są te antybiotyki na anginę. Ale jest możliwość wyciągnięcia z anginy, tak jak z każdej choroby, za pomocą metod alternatywnych, naturalnych, tylko trzeba wiedzieć jak. I dzisiaj też chciałabym pokazać taki sposób, który został wprowadzony do sklepu dopiero co. Ja już, słuchajcie, zaczynam się jąkać z ekscytacji. To jest ta magiczna rzecz, która jest tutaj. Rzeczy, które działają na anginę, to są rzeczy, które będą działały na bakterie, czyli wszystko, co jest antyseptyczne, wszystko z rodziny miodopodobnych, czyli nasz ulubiony propolis, olejki, przecież wiecie, że olejki są bakteriobójcze. I ponieważ ja sobie sama miksowałam olejki, robiłam je w różnych proporcjach, mieszałam je też z propolisem, pytaliście się, Asia, w jakiej proporcji, jak to stosować. I wprowadziłam do sklepu coś, co się nazywa psikpsik. Dlatego to się nazywa psikpsik, słuchajcie, bo u mnie w domu <laughs> dzieciaki no to mówią psikpsik, ja sobie nie wyobrażałam, że to może się nazywać inaczej, więc mamy suplement o nazwie psikpsik. I on dzisiaj do mnie przyjechał, wygląda jakość produkcji. I przepraszam, atomizer jest tani, <laughs> może nie żeby powiedzieć badziewny, ale zawartość olejków i 2 razy mocniejszy propolis były tak kosztowne, że starałam się jak gdyby nie wywindować ceny tego suplementu, więc atomizer jest po prostu jaki jest. Bardzo bym chciała kiedyś mieć taki, słuchajcie, mogę mieć brudne ręce od pracy w ogrodzie, także to <laughs> za to też przepraszam, dzisiaj leży, przepraszamy. Ale chciałabym mieć taki z wysuwaną główką, żeby móc dalej sięgać, ale przy dzieciakach to jest dobre, dlatego że zauważyłam, że one się tej wysuwanej tego ramienia boją. Więc tak po prostu otwierają buzię, robimy psik psik i... Słuchajcie, ten psikpsik, w środku są olejki eteryczne, bardzo, bardzo skoncentrowane. Nigdzie nie znajdziecie na rynku tak silnego preparatu na gardło. To jest aerozol doustny, czyli jest to propolis i olejki eteryczne i nie ma żadnych konserwantów, nie ma nic innego. Jeżeli chodzi o stabilność, to jest na opakowaniu już 2 lata, ale może spokojnie postać dłużej. Uwaga! To jest uwaga, to jest bardzo, bardzo mocne. Zresztą zaraz Wam zademonstruję, zobaczycie po mojej minie, jakie to jest mocne. Ja jestem hardcorem, przecież wiecie. Dla małych dzieci kupujecie taką butelkę, która kosztuje 79 zł i możecie ją rozcieńczyć nawet do 3 razy w normalnym oleju jadalnym. Spróbujcie taką mało rozcieńczoną opcję i potem coraz bardziej zagęszczoną. Jak to robimy? <laughs> Ja mam tylko butelkę, kubek.
Bierzecie czystą szklankę, nalewacie połowę tego, co jest w tym psikpsik i nalewacie 2 razy więcej objętości jakiegokolwiek oleju jadalnego. Przelewacie do innej buteleczki i sprawdzacie, tak? Dlatego, że szczególnie u małych dzieci to będzie bardzo mocna koncentracja i osoby czy dzieciaki, które są przyzwyczajone do intensywnych, ziołowych, gorzkich smaków, nie będą miały z tym problemu. Ale chciałabym uniknąć sytuacji, w której one się po prostu do tego zrażą i potem będziecie mieli bardzo pod górkę, żeby je przekonać. A ten psikpsik to jest po prostu totalny sztos. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że udało się go wprowadzić jeszcze właściwie przed takimi prawdziwymi wakacjami, bo wjechał do sklepu w zeszłym tygodniu. I tak, i tyle. Słuchajcie, czy macie jakieś pytania co do tego? Jeżeli anginy, to oprócz tego, żebyście stosowali coś właśnie takiego, czyli albo propolis, albo właśnie jakieś olejki, mieszanki olejków doustnie. Dlaczego to jest fajne? Dlatego, że to przywiera do śluzówki. To nie jest coś wodnistego, co będzie rozcieńczone przez ślinę i spłynie razem ze śliną, tylko to będzie się jak gdyby osadzało, to może brzydkie słowo, ale właśnie będzie się zatrzymywało na wewnętrznej ścianie gardła, przełyku, ust i będzie dłużej działało. I to jest po prostu totalny fenomen tego produktu. To chyba tak można najlepiej powiedzieć. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale na etykiecie jest pracowita pszczoła. Mogę Wam pokazać, bo jest pięknie zaprojektowana. Zobaczcie, pszczółka. Dlatego, że w środku jest propolis. I jest to produkowane w Polsce. Propolis jest też od polskiego pszczelarza, także staram się, żeby maksymalnie lokalnych producentów wspierać. Jeżeli chodzi o produkcję tego, słuchajcie, ja mam mały kartonik. Tego jest mało, dlatego że produkcja tego była bardzo, bardzo droga. Ja nie wiem, czy będziemy doprodukowywać tego więcej, dlatego że no jest to bardzo drogie i <laughs> jeżeli coś się stanie, no to po prostu fikniemy. Nie wiem, jak Wam to inaczej biznesowo wytłumaczyć. Tak, chyba tyle. Jeżeli o to chodzi. Z innych, słuchajcie, informacji i ogłoszeń, to jeżeli chodzi o maile, to bardzo dużo waszych maili trafiło do spamu. Ja się ostatnio zastanawiałam, czemu tak mało maili przychodzi. Tak się cieszyłam, bo wakacje, ciepło, lepiej. Myślę sobie, kurczę, już wszyscy po moim pau d'arco wyzdrowieli, nie ma chorób. Okazało się, że jest <clears throat> bardzo dużo maili w spamie, co odkryłam dzisiaj. Za to bardzo serdecznie przepraszam. Jeżeli pisaliście do mnie w jakiejkolwiek sprawie, nie otrzymywaliście odpowiedzi, to spróbujcie pisać też w innych miejscach, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy po prostu napiszcie jeszcze raz maila, dlatego że na każdy mail dostaję odpowiedź, jak nie ode mnie, to od którejś z dziewczyn, albo od którejś, jak nie od którejś z dziewczyn, to ode mnie, chyba że wpadnie do spamu i wtedy serdecznie przepraszam za to, więc dzisiaj wyszło po prostu kilkadziesiąt maili. Dzień dobry, jak mogę Ci pomóc, żeby, wiecie, żeby wybadać, czy w ogóle sprawa jest jeszcze aktualna.
Jeżeli chodzi o kolejną pigułkę wiedzy, ona będzie szybko. Nie wiem, czy uda mi się ją zrobić jutro w niedzielę, bo słuchajcie, w ogóle przepraszam, że ja tak wyglądam. <laughs> Ale sobota to u mnie taki dobry dzień na targowisko, bo świeże warzywa i na sprzątanie w domu, więc jak widzicie, mam maseczkę z olejków na włosach, ale o niej Wam kiedyś opowiadałam, dlaczego ją stosuję i co dokładnie zrobić, żeby ona była skuteczna. Więc dzisiaj mam taki dzień roboczy, ale jak zobaczyłam, słuchajcie, to pudełko z psik psik, to nie mogłam Wam nie pokazać. Plus w rodzinie zdarzyła się angina, więc pomyślałam, że to jest bardzo dobry moment, żeby to wszystko połączyć ze sobą. I tak, co robić, żeby zapobiec anginie? Słuchajcie, takie rzeczy właśnie olejkowo-propolisowe możecie psikać zapobiegawczo, czyli na przykład raz dziennie. On też będzie bardzo fajnie działał na brzydki zapach z ust. Dlatego też anginę można rozpoznać, słuchajcie, po charakterystycznym zapachu takiego rozkładu. I to jest zapach tych bakterii ropotwórczych. Tak, to taki wtręt. Więc ten olejek też będzie działał bardzo fajnie. Olejek, mieszanka olejków i propolisu. Antybakteryjnie, przeciwko tym wszystkim procesom, które się dzieją w naszej jamie ustnej. I muszę Wam powiedzieć, że to jest niesamowite, dlatego że w zależności od tego, kto używa tego psik-psika, już kilka osób go testowało w moim otoczeniu, to każda osoba czuje coś innego. Każda osoba czuje. Niektóre osoby czują tymianek, inne osoby czują oregano, jeszcze inne osoby czują miętę, także on jest wyjątkowy i naprawdę indywidualny. No i tyle mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o te wszystkie sprawy anginowo-odpornościowe. Pamiętajcie, żeby anginę nie lekceważyć i pamiętajcie, że jeżeli nawet zdecydujecie się na antybiotyk, to stosujcie też takie środki wspomagające, żebyście za miesiąc znowu nie wylądowali z anginą. Bo pamiętajcie o tym, że antybiotyk nie leczy jak gdyby na dłuższy okres czasu czy na całe życie, tylko on zabija bakterie. On nie uczy organizmu, jak organizm ma sobie sam poradzić z infekcją, tylko on sam wytrzebia bakterie. Więc stosując antybiotyk, jeżeli na niego się zdecydujecie, stosujcie też naturalne rzeczy. To jest bardzo ważne, żebyście wspomagali organizm, żeby go wzmocnić, żeby przy następnej infekcji on umiał sobie sam poradzić. No dobrze. Dajcie znać, czy dochodzi do Was PDF. Ciach, ciach, pyk. Czym się różni psik-psik od Angibonu? Ceną. <laughs> Po pierwsze, Angibon kosztuje chyba ze 13 zł i ja nie strzelam sobie w stopę. Oczywiście cena odzwierciedla skład. W Angibonie są bardzo, bardzo, bardzo małe ilości olejków w porównaniu do psik-psika i jest też dużo mniej propolisu i to będziecie w stanie wyczuć. Kupcie sobie na próbę jeden psik-psik, jeden Angibon i zobaczycie, jaka to jest kolosalna różnica. Głównie właśnie w stężeniu. Czy kupowanie kilku czy kilkunastu Angibonów ma sens? Jakość tych olejków w psik-psiku jest lepsza. I to też jest, dostałam pytanie od Was ostatnio, Asia, co to jest ta jakość? Słuchajcie, znajdziemy jakąś kartkę.
No nie wiem, czy się uda. Aha, dobrze. Czekajcie, trochę wam to narysuję. Nie wiem, czy pamiętacie. <laughs> To jest wykres, to będzie zabawnie teraz. No dobrze. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś rysowałam Wam, jak wygląda wykres powstający podczas badań analitycznych nazwanych chromatografią. Czyli chromatografia to jest taka metoda rozdzielania składników mieszaniny chemicznej i potem jest metoda oznaczenia, czyli oznacza się te różne rozdzielone składniki. I każdy taki pik może odpowiadać za jeden związek chemiczny. I olejki eteryczne bada się metodą rozdziału, czyli chromatografii, a potem oznaczania. I w każdym takim, w tej mieszaninie jest kilka olejków. W każdym takim olejku znajduje się ileś tam substancji chemicznych. Opowiadałam Wam o tymolu, o innych związkach chemicznych i to one składają się jak gdyby na całość olejku eterycznego. I każdy taki związek chemiczny jest oznaczony takim pikiem i na podstawie tego całego grafu, mogę tak powiedzieć, tego całego wykresu, jesteście w stanie stwierdzić, z czego składa się dany olejek. Jak ja mówię, że olejki różnią się jakością, to znaczy, że one różnią się tym grafem, tym jak on wygląda, tym co jest, które są tam piki, jak one są wysokie, jakie jest stężenie danego związku. Więc to nie jest tak, że sobie mówię, że te olejki są lepszej jakości, a te gorsze, tylko to po prostu wszystko można zobaczyć na chromatogramie, chyba się tak wymawia poprawnie, i można porównać. I pamiętajcie, że każdy związek chemiczny jest odpowiedzialny za jakieś działanie, czyli na przykład ten związek będzie odpowiedzialny za niwelowanie bólu, a ten związek chemiczny będzie odpowiadał za niwelowanie ilości bakterii. I jeżeli chodzi o olejki, dostaję od Was niesamowitą ilość informacji, że olejek z mięty działa przeciwkomarowo. Jeżeli chodzi o kleszcze, to nie wiem, ale obstawiam, że tak, bo też w mieszankach bardzo fajnie zadziałał, ale przeciwkomarowo zdecydowanie możecie... <laughs> I tu mogę spokojną rekomendację dać, dlatego że my przez tydzień byliśmy w miejscu, gdzie po prostu mnóstwo komarów i ja się nie posmarowałam wczoraj, miałam 18 ugryzień na pośladkach, słuchajcie, 18 sztuk. Więc tak, jeżeli ktoś przedawkował olejek miętowy, to byłam to zdecydowanie ja, <laughs> bo z całego towarzystwa do mnie komary jak gdyby najczęściej podlatywały. Ja nie rozcieńczałam tego olejku naszego miętowego, tylko po prostu brałam pipetę i olejkiem miętowym smarowałam to po ręce, tą rękę rozsmarowywałam i tym olejkiem smarowałam wszystkie odkryte części. I robiliśmy tak i u dzieciaków, i u dorosłych i wszyscy zauważyli, że nawet komary nie podlatują. Także ten olejek miętowy to jest sztos pod tym względem, plus jak już ugryzie i swędzi, jak jest taka, chyba już nie mam, ale robią się takie ślady alergiczne, to można też tym posmarować i po 10-15 minutach jest niesamowita ulga i te, jak gdyby te odczyny się szybciej wchłaniają. To jeżeli chodzi o olejek miętowy, plus jeżeli ktoś ma alergię na trawy i pylenie, to wdychanie olejku miętowego też pomaga. Na krótko, niestety muszę przyznać, przy alergii na krótko, ale pomaga, odtyka. Jaka jest różnica między Angibonem a psik psikiem? Chyba odpowiedziałam na to pytanie. Dobrze.
Ciach, ciach. <laughs> Psik psik wygrywa. Jeżeli możecie sobie pozwolić finansowo, bardzo, bardzo Wam polecam ten psik psik. Jestem z niego dumna. I słuchajcie, zostały nam już tylko dwa suplementy do wprowadzenia, które są aktualnie w trakcie produkcji. To jest kurkuma i to jest ta mieszanka na jelita. Ja cały czas trzymam nad tym <laughs> ciepłą, obronną, ojcowską rękę. Wiecie, jak to jest z produkcją. Pamiętacie, jak było z Pau d'Arco. Obsuwy, problemy, pytania, nie rzetelni dostawcy. No się dzieje generalnie, na zapleczu się trochę dzieje. Jak będziecie chcieli, to kiedyś Wam opowiem. Jeszcze patrzę. W ogóle, jeżeli chodzi o ten psik psik, jeżeli macie jakieś pytania co do merytoryki chorób związanych z gardłem i z anginą, to pytajcie, nie ma sprawy, a ja będę opowiadała o psik psiku. Jeżeli chodzi o ten psik psik, to w ogóle projektowanie etykiety też nie było trywialne, bo się zastanawialiśmy, kurczę, jak to oddać coś, co się nazywa psik psik. <laughs> Ale myślę, że to pszczoła naprawdę robi dobrą robotę i jest prześliczna, jeszcze raz Wam ją pokażę. Na opakowaniu zresztą będziecie ją ładnie widzieli. Plus tutaj był problem z proporcjami. Ja proporcje testowałam około miesiąca, dlatego że na początku wydawało mi się, o, tu jest za dużo tego olejku, a tutaj ten jest niezbalansowany. A chciałam, żeby było fajnie pod względem takiego odczucia smakowego w miarę możliwości, bo wiecie, lekarstwo musi być obrzydliwe. <laughs> No, tak jak z olejkiem tymiankowym, to nie mają być róże. Lekarstwo musi być po prostu okropne. I tak jest. I wiem, słuchajcie, że dla niektórych osób olejek tymiankowy nasz jest po prostu tak mocny, że dostają ból głowy od samego trzymania go na powierzchni. Wtedy to, co polecam, weźcie sobie litrowy olej, może być najtańszy, i do tego litrowego oleju dolejcie, tam olejcie troszeczkę i dolejcie nasz tymiankowy i od razu sobie go rozcieńczcie. Dlatego, że są osoby, które są bardzo wrażliwe na te związki chemiczne i w ten sposób możecie używać olejek tymiankowy w tak ogromnym rozcieńczeniu. I w ogóle, słuchajcie, produkcja olejków, jeżeli chodzi o kwestię finansową, jest bardzo trudna, dlatego że one powinny Wam starczyć na pół roku do roku, chociaż my olejek miętowy zużyliśmy w 5 dni jeden. <laughs> Także tutaj z tym olejkiem miętowym to będzie cienko u nas, ale faktycznie te olejki są bardzo wydajne, więc mam nadzieję, że po prostu będą Wam na długo starczały i jeżeli rozcieńczycie je właśnie w taki 1 litr do całej buteleczki, no to zobaczcie, na ile to inhalacji czy zastosowań wystarczy. PDF nie doszedł. Słuchajcie, jeżeli kiedykolwiek PDF, czy do kogoś doszedł w ogóle PDF na Facebooku, bo zawsze też wyślę mailem. <laughs> Edyta pisze, że zmieniła dietę i że wreszcie uwolniła się od anginy. Super. No wiecie, że choroby są związane z odpornością, z tym, co jemy, ze wzmacnianiem. Kochani, ja już chyba wszystko powiedziałam to, co chciałam. Będzie o nerkach. Następna pigułka więcej będzie o nerkach. Powiem wam troszeczkę więcej o nerkach i o traganku. I tyle chyba z mojej strony. Pamiętajcie, żeby korzystać z truskawek. Aha, słuchajcie, jeszcze dwie sprawy chyba w sumie.
Dostałam takie informacje, że przecież truskawki są pryskane i dlatego nie powinniśmy ich jeść. Moje stanowisko w tej kwestii jest takie, że wszystko jest teraz pryskane i wszystko jest modyfikowane. Byłam wczoraj w sklepie takim lokalnym, zaraz przed zamknięciem i ja padłam, bo ja weszłam do niego i po prostu tak mnie rozbolał tutaj nos, zatoki i głowa. Ja patrzę, a tam na zapleczu pani wychodzi z takim sprayem tej wielkości, a na sprayu jest, wiecie, środek owadobójczy i ona tym sprayuje po podłodze, a na podłodze skrzynki pomidorów, pieczarek, warzyw. Ja sobie myślę, Jezus, po prostu nigdy więcej tu nie kupię nic, co nie jest w opakowaniu. I to jest taki standard, oni chyba tak robią codziennie. Nie myślałam, że padnę, wyszłam stamtąd, bolała mnie głowa, ale byłam w głębokim szoku, bo nie pomyślałam, że można być tak lekkomyślnym, przecież ten spray w aerozolu się rozchodzi wszędzie. Więc oprócz tego, abstrahując od takich sytuacji, pszenica jest modyfikowana, jest tam dużo więcej teraz glutenu, kukurydza jest modyfikowana, warzywa są modyfikowane, wszystko jest zmodyfikowane dla zoptymalizowania. I na przykład teściowie mojego brata są rolnikami, chyba tyle mogę powiedzieć. I byliśmy na spacerze i pokazywali nam różne zboża. I słuchajcie, była taka różnica w ilości samego kłosa, w grubości, w jak gdyby równości pomiędzy polem, które było nawożone, opryskiwane na pewno, a polem, które było dzikie. To dzikie pole to wyglądało jak łąka. No tam był jakiś kłos, ale tam był potem 4 trawki, potem znowu kłos. I oni powiedzieli, że jak gdyby zysk z uprawy z takiego nieogarniętego chemicznie pola jest prawie żaden. I że już nikt teraz tego tak nie robi, bo z tego się nie da wyżyć. Więc wszystko jest opryskiwane, wszystko jest modyfikowane, a nawet jak jest eko, to pewnie tam jest gdzieś autostrada. Po tym przydługim wstępie chciałam wam powiedzieć, że to nie ma znaczenia, że trzeba po prostu znaleźć w tym swoją drogę i zdecydowanie jeść owoce i warzywa, nawet jeżeli one mogą być opryskane, modyfikowane i tak dalej, są milion razy lepsze niż cokolwiek innego, są milion razy lepsze niż zboża, które bardzo często nas uczulają, są milion razy lepsze niż nabiał i też są fajniejsze niż mięso. Warzywa są fajniejsze niż mięso, co mogę wam więcej powiedzieć. No dobrze. Dobrze, słuchajcie, ja się rozgadałam, <laughs> ale ta historia ze sprayem jest dobra. <laughs> Mam nadzieję, że ją sobie zapamiętacie. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie, idę się ogarnąć, bo jest gorąco, a jeszcze w takim ubraniu właśnie takim roboczo sprzątającym. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Obiecuję, że do następnej pigułki wiedzy ubiorę się jak człowiek. Obiecuję, słowo harcerza. Trzymajcie się i życzę wam cudownego dnia i dajcie znać, czy PDF-y do was dochodzą, a ja obiecuję, że jeszcze wyślę mailem tą pigułkę wiedzy związaną z psik psikiem. Oczywiście psik psik możecie nabyć w sklepie sklep.zielonydetox.pl. Jeżeli kupicie go do końca weekendu, to jeszcze ja go zapakuję, bo mała przesyłka przyszła do mnie od producenta, żebym sprawdziła, czy każde opakowanie jest dobrze oklejone, czy jest dobrze wypełnione, czy wiecie, czy nic jest niepołamane. Zawsze lubię mieć taki ogląd, <laughs> a reszta już od poniedziałku będzie pakowana w magazynie. Tada!
Trzymajcie się, pa! Ciach, ciach, pyk.